Proces to nie tylko przechodzenie od etapu do etapu. W każdym z nich może pojawić się konieczność zlecenia wykonania zadania lub szeregu zadań przez różne osoby. Przykładem jest zadanie akceptacji, które jest tworzone, kiedy w procesie jest wymagane podjęcie decyzji. Drugą możliwością jest wygenerowanie i przypisanie zadania automatycznie dzięki akcji w regule Dodaj zadanie. Aby taka sytuacja miała miejsce, należy podczas edycji przejścia w regule wybrać z listy Dodaj zadanie. Następnie wypełniamy formatkę, podając temat zadania. Tutaj możesz wskazać pola mapowane do podstawienia wartości z pól zgłoszenia. Możesz ustawić domyślny priorytet i kategorie, które zostaną nadane, oraz określić estymowaną czasochłonność. Pojedyncze zadanie może być przypisane tylko do jednej osoby, a jeżeli w regule wskażemy grupę, to zostanie wygenerowanych kilka zadań dla każdego użytkownika grupy osobne. Kolejnym krokiem jest opisanie zadania. Zrób to jak najdokładniej, aby osoba realizująca wiedziała, jakie czynności ma wykonać. Ostatnią opcją jest opóźnienie rozpoczęcia. Jest to czas, który zostanie ustawiony jako czas rozpoczęcia po wygenerowaniu zadania. Warto dodać też notatkę, która pojawi się dla realizującego w czacie. Informacja o utworzeniu zadania pojawia się w cyklu życia zgłoszenia. W tym przypadku dzieje się to po przejściu z etapu akceptacji do realizacji. Aby zobaczyć, jakie zadania są powiązane ze zgłoszeniem oraz ich status realizacji, należy w widoku zgłoszenia przejść do zakładki Zadania. Lista pokazuje temat zadań, kto jest ich właścicielem, termin realizacji, status oraz priorytet. Każde zadanie ma swój własny flow i stany, które informują pozostałe osoby o jego statusie realizacji.